No, pomysł się zrodził stąd, że jednak mniej więcej, nie tylko że przewidywaliśmy, ale jednak te ceny prądu za kilowatogodzinę cały czas jednak są kroczące w górę. W związku z tym po prostu jest to, myślę, jedyne rozwiązanie z sensem, żeby jednak uniknąć tych zwiększających kosztów za media, po prostu konkretnie za prąd. No tutaj pan Bakaj był u nas już wcześniej i po prostu proponował coś takiego, więc po jakimś tam zastanowieniu się i przemyśleniu z rodziną tutaj na miejscu ustaliliśmy, że warto spróbować. Poczytaliśmy poza tym w internecie opinie na temat tej firmy oraz na temat tych falowników, które stosuje ta firma. No więc dlatego też zdecydowaliśmy się jednak, że spróbujemy zaufać tutaj tym panom, co nam zaproponowali, no i ekipie montażystów, która przyszła i zamontowała cały system. Myślę, że po prostu dlatego byliśmy też zdecydowani, bo po prostu przekonała nas, że tak powiem, kompetencja człowieka, który nam to proponował, czyli pana Bakaja, oraz ludzie, którzy przyjechali do montażu, byli przygotowani do tego, wiedzieli jak nie tylko, że te sprzęty czy zamontować, czy jak, ale robili to w sposób bardzo profesjonalny i fachowy. I dlatego uznaliśmy jednak, że podjęliśmy dobrą decyzję. Jesteśmy zadowoleni ze sprzętu, dlatego że on spełnia nasze oczekiwania, to znaczy wytwarza na razie na tyle prądu, tyle energii, że możemy swobodnie korzystać z tego, nie ponosząc kosztów. Ceny właśnie za, powiedzmy, szacunkowe płatności za energię elektryczną były porównywalne, dlatego że mamy sprzęt w kredycie, to właśnie te ceny były porównywalne, tak jakbyśmy po prostu płacili dalej za energię elektryczną, a jednak płacimy za fotowoltaikę. No i efekt jest taki, że po iluś latach wiadomo, raty się skończą, no bo to wzięliśmy na kredyt, jak powiedziałem, a urządzenie i cały system, cały ten system zostanie i będzie po prostu nadal dawał energię. I w związku z tym, no było to, uważam, rozsądne i bardzo dobre wyjście. To znaczy zastanawiamy się nad pompą ciepła jeszcze i zlikwidowaniem gazu u nas. Pan tutaj Bakaj przedstawił nam propozycję, że firma EPG również wykonuje tego typu instalacje z pompą ciepła i w związku z tym zastanowimy się. Poleciłbym na pewno całkiem spokojnie, że tak powiem, dlatego że jestem bardzo zadowolony raz z propozycji, jaką przedstawił nam tutaj pan Bakaj nam przedstawił na temat tego całego układu, całego systemu oraz jesteśmy zadowoleni też z tego całego montażystów tam i całego montażu. Wykonali go sprawnie, szybko, także naprawdę no, Bardzo przyzwoita firma, spokojnie i bez jakichś niepotrzebnych korowodów, kłopotów, nic, tylko tak jak się umawialiśmy, przyjechali, tak jak mówili, skończyli, tak jak trzeba było, wszystko zostało poprawione. Najbardziej się obawiałem się bo to jest bądź co bądź nowy budynek, czy dach zostanie, że tak powiem, w nienaruszonym całym tym, powiedzmy, swojej połaci, to wszystko. Okazuje się, że tak jak to oceniłem i później po montażu były wykonywane zdjęcia, coś, to jestem spokojny o to. Także poleciłbym.